Okej. Zadałem mu obrażenia, zadaję mu obrażenia. Czemu od tego oberwałem? Tu była apteczka, no właśnie. Okej. Oh fuck! Shit. Wow, zgliczował się. Dobra. Okej, Armstrong. Mam szansę to wygrać. Okej, przeżyj po prostu, teraz przeżyj. Ale to potwierdza to, co mówiłem. Nie, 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 nie ten cios! Nie ten cios! <laughs> Armstrong, ty kutasie! Ja jebie! Co ja miałem zrobić? Schować się w rogu i modlić? Nie, to za dużo. Chodź tu. O! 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 0-3. Ja jebie. Po prostu ja jebie. Nie mam słów. Nie mam więcej słów co do tego, co się przed chwilą stało. Jak ja miałem tego uniknąć? Jak ja tego uniknąłem? Jezu!